Standardy informowania opinii publicznej, a opinia publiczna Brodnicy nie jest informowana o działaniach urzędu. Niech pan nie, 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 nie czyni ze mnie winnego, że, bo to jest w ogóle żenująca sprawa, że ja muszę w sposób ręczny się zwracać pismem, prosić o jakieś informacje, wtedy, kiedy to są informacje publiczne, one wszystkim powinny być dostępne.
Ale jest pana zdanie.
Więc ja się tutaj absolutnie nie poczuwam do winy i proszę mi takiej winy nie przypisywać. Natomiast to jest pytanie jeszcze jedno, które, czy jest pan zwolennikiem granic, rozszerzania granic miasta Brodnicy kosztem gminy wiejskiej? Kto jest autorem tego pomysłu i chciałbym usłyszeć pana stosunek do, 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 do tej propozycji. Na jakim etapie są w ogóle działania w tym zakresie?
Muszę panu powiedzieć, że kiedy była koncepcja rozszerzenia granic, pierwszym zastępcą był Jarosław Radacz, tu siedzący, i to on forował tę koncepcję. Ja natomiast byłem i jestem przeciwnikiem rozszerzania granic. Uważam, że nad tym problemem trzeba dyskutować i wiadomo, wypracować pewien konsensus, ale ja dzisiaj nie widzę potrzeby rozszerzania granic. Widzę natomiast potrzebę zacieśnienia współpracy, chociażby jeżeli chodzi o umowy partnerskie dotyczące oświaty, dotyczące infrastruktury komunalnej typu wodno-kanalizacyjnej, odpadowej. Chcę panu powiedzieć, że jak kolega Radacz był zastępcą burmistrza, to miasto straciło dotację w ponad dwieście tysięcy złotych przez to, że nie doprowadził do porozumienia. Dopiero ja musiałem teraz doprowadzić do porozumienia między gminą miasta, miasta Brodnicy a gminą wiejską Brodnica. Więc myślę, że na dzień dzisiejszy jest czas na zawieranie porozumień, a nie rozszerzanie granic. Takiej woli nie ma.
Przepraszam, ale nie czuję się usatysfakcjonowany tą odpowiedzią, ponieważ proszę na stronę internetową wejść. Pan Radacz nie jest już yy, zastępcą burmistrza od ponad roku, natomiast na stronie internetowej Urzędu Gminy Brodnica jest dramatyczny list, który, który po prostu mieszkańcy gminy Brodnica i władze tej gminy czują się zagrożeni tymi działaniami. Ja chciałem usłyszeć od pana sprawozdanie, co się w tej dziedzinie robi, czy po prostu istnieje możliwość wycofania się z tego pomysłu, który konfliktuje, z, konfliktuje miasto Brodnicę z, z sąsiadami, bo tutaj kooperacja, to o czym pan mówi, te, te, te umowy z oświatą, to jest właściwy kierunek, tylko że praktyka nie idzie w parze z zgłoszonymi przez pana deklaracjami.
Roz... No więc proszę pana, praktyka idzie w parze, bo ja panu mówię, że jestem od października pierwszym zastępcą i doprowadziłem do zlikwidowania tych napięć. Jestem w ciągłym kontakcie z wójtem gminy, który i temat, już nie ma żadnego tematu rozszerzania granic. Był temat, kiedy pierwszym zastępcą i ulubionym dzieckiem burmistrza Delickiego był kolega Radacz, który siedział godzinami po prostu i omawiał wszystkie strategie rozwoju miasta. Więc ja się dziwię, że pan mówi o jakimś liście. Nie można zabronić, ale proszę mi nie przeszkadzać.
Nuta zazdrości po, pobrzmiewa.
Nie można zabronić komuś napisania jakiegoś listu, tym bardziej, że często te listy są sterowane. Natomiast nie ma żadnego zagrożenia, jeżeli chodzi o współpracę władza gminy Brodnica i władza miasta Brodnicy. Nie ma żadnej koncepcji poszerzania granic, jest tylko koncepcja zacieśnienia współpracy na podstawie umów partnerskich, co czynimy.
Hmm. Pyta...
Pytanie do pana Radacza.
Tak, pytania, które były do pana Radacza, właściwie zostały omówione, bo chciałem zapytać o zadłużenie, dosyć wyczerpująco to zostało powiedziane. Może zapytam o to, czy pan Jarosław jest zwolennikiem, yy, no oczywiście na jakich, na jakich zasadach i w jaki sposób yy, obwodnicy przemysłowej. Jak pan widzi ten, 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 ten problem?
Chodzi o obecną inwestycję, która została zrealizowana.
Tak, tak jest.
No, ja, proszę Państwa, na pewno bym dwo, dwoma rękami, rękoma klaskał, jeżeli ta inwestycja by została zrealizowana do końca. No, nie spełnia ta droga przemysłowa, czy trasa przemysłowa, jak to określił pan Jędrzej Tomela, swojej funkcji. W założeniu ona miała wyprowadzić ciężki ruch samochodowy z centrum miasta Brodnicy. Tak się nie stało, niestety rondo nie zostało wybudowane. Nadal ciężki ruch tirów ciągnie się przez nasze ulice, miasteczko i rozjeżdża nam te drogi. Ja tylko powiem, drodzy Państwo, że może to zabrzmi dość humorystycznie, ale wśród co niektórych kierowców, mieszkańców ta droga już została nazwana spacerniakiem brodnickim. No bo no, no niestety taką funkcję ona spełnia. No, nie można wjechać na ulicę Grunwald tirami, bo nie można, bo ludzie na pewno by zaraz podnieśli protesty. Ja się wcale nie dziwię, ciężki ruch transportowy zresztą na takiej drodze, która nie jest do tego dostosowana, nie jest dopuszczalnym. I dziwi mnie fakt, że państwo w dwutysięcznym obecnym roku zapewnialiście jeszcze przed oddaniem tej obwodnicy, że wszystkie sprawy formalne z Zarządem Dróg Krajowych są autostrad załatwione, że na pewno te rondo będzie wybudowane. No i teraz jak my mamy traktować oddanie tej trasy przemysłowej? Jako, nie wiem, fetę przedwyborczą? Bo i innej możliwości nie ma. Ja przepraszam, ja odpowiadam tu na pytanie pana Mramlała. I w związku z tym, no, moim zadaniem i każdego z nas, jeżeli się któryś z nas zostanie burmistrzem, to będzie po prostu rola doprowadzenia, aby to rondo powstało. Jeżeli nie powstanie do dwa tysiące trzynastego, to niestety, ale trzeba będzie takich środków poszukać z budżetu miasta, żeby chociażby proste skrzyżowanie wybudować i żeby ten ruch ciężarowy z naszego miasta wyprowadzić. A musimy mieć tego świadomość, proszę Państwa, że jeżeli to nie powstanie do dwa tysiące trzynastego roku, to możemy zapomnieć, że to w ogóle do dwa tysiące szesnastego powstanie. Przed nami wielkie inwestycje, proszę Państwa, wszystkie, wszystkie pieniądze, które idą, to niestety idą na Euro dwa tysiące dwanaście i proszę nie opowiadać takich rzeczy, że ktoś do kogoś po południu dzwonił. Mamy trzysta sześćdziesiąt jeden miast w Polsce, akurat minister pamiętał o tej jednej Brodnicy i składał obietnicę do tej Brodnicy, że te rondo powstanie. Szkoda, że akurat panowie jako, poważam jako rasowych dziennikarzy nie sprawdziliście tej informacji u źródła, czy akurat faktycznie taki telefon miał miejsce. Po prostu jest to moim zdaniem pewne zaniedbanie, że te rondo w odpowiednim czasie nie powstało. Ja bym sobie jako inwestor prywatny nie wiem, pozwolił budować dom swój prywatny, nie mając dostępu do drogi publicznej. Dziękuję bardzo.
Panie redaktorze, ad vocem, bo kolega tutaj Radacz.
Ale ja chciałem jeszcze jedno pytanie zadać.
Znaczy ja muszę się jednak ustosunkować, jeżeli pan redaktor mi pozwoli.
Tu trzydzieści sekund tak krawędzi.
No ale, ale pytanie było, pan Radacz odpowiadał na moje pytanie, więc może później pan się do tego ustosunkuje, bo ja bym chciał
Dobrze, proszę bardzo.
Do, rozumiem, dopytać o tę kwestię, tak?
teraz... Tak, ja chciałbym zapytać obu moich, bo pytanie będzie do obu panów. Jak panowie w przypadku sukcesu jednego, bo ja zakładam siłą rzeczy startując w wyborach swój sukces. Natomiast jeżeli tak by się stało, że to jeden z panów, jeden z panów zostałby wybrany burmistrzem, to jak sobie wyobrażacie swoją współpracę?
Znaczy muszę zapytać,
Bo wiem, że startujecie z własnymi listami, z własnymi ugrupowaniami do rady. Jak wasza współpraca by przebiegała waszym zdaniem? Czy nie będzie to odwzorowaniem takiej sytuacji, jaką w tej chwili mamy na, na, na szczeblu krajowym, że mamy dość mocno skonfliktowane dwa obozy? Bo tutaj nawet z wypowiedzi pana, pana Tomeli widać, że, że tu spory się toczą nawet kto był czyim ulubieńcem, kto jak długo z kim przesiadywał, więc to są już takie bardzo, widzę, emocjonalne wypowiedzi i, i, i czy, czy one nie będą rzutowały potem na współpracę dla dobra miasta Brodnicy i dla wypracowywania dobrych decyzji? Czy po prostu w żelaznym jakimś uścisku konfliktu to się potem nie, nie, nie znajdzie?
Ja myślę, że jednak tutaj pan redaktor prowadzi tę dyskusję i myślę, że jeżeli chodzi o pytania, to wyczerpaliśmy. Natomiast chciałbym zwrócić panu uwagę, panie Ramlau, że pan się jednak rzeczywiście skupił nad słuchaniem tej debaty, bo faktem jest, że to nie ja mówiłem, o, że nie zaczynałem od, te, od tych, kto z kim i jak długo był, tylko pan Radacz przy okazji innego pytania wytknął mi pewien problem, z którego się ja nie wstydzę, a wręcz jestem dumny po prostu, że zakłady Polmo funkcjonują dzięki mojemu programu naprawczemu. Natomiast jeżeli chodzi o rondo, chciałbym się tutaj odnieść do wypowiedzi pana Radacza. Ja mówiłem, że rondo powstanie, rozpocznę, inwestycja rozpoczęta będzie w dwa tysiące jedenastym w marcu i w, o tej porze już będziemy jeździli rondem. Natomiast jeżeli chodzi o realizację kolejnego etapu tej, tej obwod-, tak zwanej obwodnicy krajowej numer piętnaście, drogi krajowej numer piętnaście, to jest w budżecie państwa zapisane na lata dwa tysiące dwunasty trzynaście. Rondo będzie w przyszłym roku, takie mamy zapewnienia władz i Generalnej Dyrekcji. I takie mamy zawarte umowy.
Ja mam tylko pytanie, przepraszam, czy te zapewnienia są na
może
Także
piśmie?
pozwólmy dokończyć?
na piśmie są, na piśmie są, są do, do udostępnienia. Także chcę tutaj jedną kwestię wyjaśnić, natomiast ja bym jednak proponował, żebyśmy rozmawiali o kandydatach, a nie o osobach nieobecnych.
Dobrze, zakończyliśmy pytania do, do kandydatów między sobą. Czas na podsumowanie. I tu ponownie według kolejności jako pierwszy pan Tomela. Podsumowanie.
Szanowni Państwo, nie obiecuję gruszek na wierzbie. Jestem człowiekiem konkretnym, inżynierem. Sprawdziłem się w wielu W wcześniejszych moich pracach. Byłem stawiany w trudnych przedsięwzięciach. Przypomnę tylko, że w dwa tysiące trzecim roku poszedłem do pracy na zastępcę dyrektora do Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, gdzie przygotowałem plan rozbudowy sieci ciepłowniczej. Dzisiaj efektem tej, tej pracy jest to, że nie ma spadku zużycia, spadku produkcji ciepła. Przedsiębiorstwo mogło kupić kotłownię miejską, którą rozpoczęło modernizować. Chcę też powiedzieć, że nasze miasto bogate jest bogactwem naszych mieszkańców. To ich przedsiębiorczość i pracowitość jest, jest skutkiem jest rozwoju gospodarczego naszego miasta. Wiem, jak kontynuować rozwój na fundamentach, które zostały zbudowane przez dwadzieścia lat pracy, pracy samorządu. Mój program wyborczy jest trudny, ale realny. Ja nie mówię, że zadłużenie nasze jest mniejsze niż pięćdziesiąt parę procent, ale takie było planowane w dwa tysiące ósmym roku, kiedy podejmowano decyzję o realizacji trasy przemysłowej. To jest ten efekt, tak planowaliśmy, wiemy, jak zrobić, żeby kontynuować dalszy rozwój naszego miasta.
Pan Radacz.
Szanowni Państwo, na pewno wszyscy, jak tutaj siedzimy, wiemy, co należy w naszym mieście zrobić, bo wiemy, że trzeba budować nowe drogi, trzeba budować ronda, chodniki, ulice i tak dalej i tak dalej. Tylko nie każdy z nas wie, proszę Państwa, jak na to zdobyć pieniążki. Ja jestem z wykształcenia ekonomistą i wiem, jak się poruszać na rynku finansowym, żeby odpowiednie fundusze do Brodnicy ściągnąć, żeby nastąpił dalszy rozwój naszego, naszego miasta. Celowo skonstruowaliśmy ugrupowanie pod nazwą Przyszłość Brodnicy, bo chcemy pierwszy raz wystąpić z taką propozycją. Już na pewno wystąpiliśmy do mieszkańców, do ugrupowań politycznych, że chcemy działać ponad podziałami. Nie chcemy takiej sytuacji, jak miała miejsce do tej pory działalność Rady Miejskiej, że przeciętny obywatel naszego miasta otwierał telewizor i obrady sesji Rady Miejskiej traktował jako dobrą komedię albo niekiedy horror. Do takiego stanu rzeczy nie chcemy dopuścić. Chcemy działać, proszę Państwa, na dobro, na dobro i rzecz przyszłość tego miasta. Mamy tego świadomość, że wiele rzeczy trzeba zmienić. Zmienić trzeba podejście do obywatela, zmienić trzeba podejście do przedsiębiorcy. Chcemy zmienić również podejście do spraw związanych z finansowaniem naszych inwestycji. Deklarujemy ze swojej strony, że naszym credo na najbliższe lata działalności będzie to, że nie chcemy rządzić, ale chcemy skutecznie zarządzać. Drodzy Państwo, samorząd nie polega na próbą opanowania obywateli, lecz próbą współdziałania z nimi. I takie credo nam będzie na pewno przez te najbliższe lata dopisywało. Wiemy, że nasza rola to ma być rola służebności wobec mieszkańców, wobec obywateli, wobec przedsiębiorców i jeżeli Państwo zdecydujecie się postawić znak na przyszłość Brodnicy, to na pewno te słowa, które tu wypowiedziałem, będą dotrzymane. Dziękuję bardzo.
Ja w swoim programie jako pierwszy naczelny punkt postawiłem zmiana stylu sprawowania władzy. Z moich kontaktów z mieszkańcami Brodnicy wysnułem taki wniosek, że jest to przez nich traktowana ta sprawa jako absolutnie fundamentalna. Z niej wynikają rozwiązania innych problemów, które ma Brodnica, bo ja rzeczywiście uważam, że Brodnica jest miastem dobrze rozwiniętym, powiem więcej, nieźle zarządzanym, bo nie jestem nastawiony na jakąś krytykę. Jeżeli coś jest dobre, to trzeba o tym powiedzieć. Ale znacie Państwo takie powiedzenie, że lepsze jest wrogiem dobrego. Otóż uważam, że brodniczanie mają rację, mówiąc, że rozwój ich miasta, ich przedsiębiorczość, innowacyjność i, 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 i zaradność życiowa nie idzie w parze z jakością działania administracji. Że administracja jest w pewnym zakresie, to nie jest problem tylko i wyłącznie Brodnicy, bo to jest problem ogólnopolski. Jest pewnego rodzaju gorsetem, który taki rozwój opóźni, opóźnia. I trzeba w takim razie przemyśleć te rzeczy, o których mówiliśmy wcześniej, tak zdefiniować cele, a przede wszystkim, żeby brodniczanie, bo ja rozumiem, że nie wszyscy brodniczanie są zainteresowani udziałem w, w procesie zarządzania swoim miastem, ale proszę mi wierzyć, że jest bardzo znaczny odsetek ludzi, którzy uważają, że są traktowani instrumentalnie, że ich potrzeba dostępu do informacji, że ich potrzeba wypowiedzenia się w węzłowych kwestiach Brodnicy nie jest respektowana i trzeba to zmienić. Ja w swoim programie postawiłem taki punkt, że trzeba się zastanowić nad powołaniem samorządu osiedlowego. Jeszcze zejść szczebel niżej, aniżeli Rada Miasta, ponieważ jest to na pewno grupa reprezentatywna dla opinii publicznej, natomiast sami mieszkańcy muszą, ci, którzy są aktywni, bo ja nie chcę, jeszcze raz to podkreślam, bo już mówiłem to na wstępie, że nie jestem zwolennikiem rządzenia w sposób referendalny, bo to jest mało wydajne i, i, i czasami paraliżujące. Burmistrz i radni muszą przyjąć odpowiedzialność za losy miasta i muszą przyjąć na siebie odpowiedzialność za podejmowanie decyzji, ale podejmując te decyzje powinni być konsultowani przez aktywnych, chcących się w tych kwestiach wypowiadać mieszkańców Brodnicy.
Dziękuję uprzejmie za.
Bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.